Mam nadzieję, że będę patronem naprawdę dobrej zmiany, która się dokona w O C R G z dniem czternastego czerwca. Bo ta zmiana się dokona na stanowisku dyrektora tej, tej instytucji. Pana dyrektora Rolanda Wrzeciono zastąpi pan Tomasz Hanzel. Dlatego spotykamy się w tym gronie. I oczywiście to dzisiejsze spotkanie no, jest też dla mnie emocjonujące i wzruszające, nie ukrywam tego, dlatego że chciałbym bardzo serdecznie przede wszystkim podziękować panu Rolandowi Wrzeciono za pełnienie tej funkcji w sposób wzorowy i pracownikom jednostki za to, że z dużym szacunkiem, uznaniem odnosili się do pana dyrektora. Byli w każdym momencie, kiedy było, była potrzeba interwencji nagłej, kiedy była potrzeba zbudowania nowego projektu dla przedsiębiorców, wtedy, kiedy była potrzeba szczególnej reakcji w ostatnim roku, kiedy dotknęła nas pandemia covidowa. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi i wszystkim współpracownikom, którzy na prośbę pana dyrektora w tych ekstra nie, nie, nieciekawych gospodarczo czasach się pojawili u boku pana dyrektora i pomagali. Bardzo dziękuję za to. Dziękuję za myślenie perspektywiczne całemu zespołowi pod przewodnictwem pana dyrektora. Perspektywiczne w rozumieniu tego, jak się będzie rozwijała gospodarka, czego oczekujemy, czego oczekują przedsiębiorcy. Bardzo dziękuję za udziały w projektach, gdzie nastąpiło rzetelne kojarzenie przyszłych pracowników, czyli w szkolnictwie zawodowym, jak również w projektach, które realizowane będą, są realizowane w Wojewódzkim Urzędzie Pracy, gdzie próbujemy dostosować kadrę pracowników do potrzeb przedsiębiorców. Panie dyrektorze, bardzo, bardzo za to dziękuję, bo dobry klimat, który pan tutaj zbudował, na pewno ułatwi pracę nowemu dyrektorowi, dlatego że osoba doświadczona, przez którą tak naprawdę przez ostatnie lata, od dwa tysiące dziesiątego roku szczególnie, od kiedy pełni pan dyrektor Tomasz Hanzel pełni funkcję wicedyrektora Departamentu Koordynacji Programów Operacyjnych, to wszystko, co się później działo w instytucji pośredniczącej, czyli w O C R G, przechodziło przez ręce pana dyrektora Tomasza Hanzla i tak naprawdę wejście w ten obszar działalności jest naprawdę tą, tą częścią już realizacyjną, bo negocjowanie jednego projektu, jednego programu unijnego, teraz REACT, teraz Fundusz Europejski dla Opolskiego, czy też walczymy bardzo intensywnie i pokazujemy, w jakiej sferze moglibyśmy być jako samorząd województwa w Krajowym Planie Odbudowy. To wszystko przechodzi przez ręce pani dyrektor Bedrunki i pana dyrektora Tomasza, Tomasza Hanzla. Więc y, y, ja jestem przekonany osobiście, że będę patronem dobrej zmiany. Myślę i proszę również pracowników O C R G, aby zaakceptowali tą zmianę. E, A, a ten kierunek, który przyjęliśmy do pracy tutaj w Urzędzie Marszałkowskim, szczególna opieka nad przedsiębiorcami poprzez O C R G, a pracownikami poprzez Wojewódzki Urząd Pracy na pewno będzie kontynuowana. kontynuowana. Będzie więcej projektów partnerskich, będzie więcej kojarzenia sfery pracowniczej ze sferą przedsiębiorców, po to, żeby satysfakcja była po obu stronach.